FIFINE AmpliGame A osiem to dynamiczny mikrofon z przeznaczeniem dla graczy i początkujących twórców, oferujący dobrą jakość dźwięku i wszechstronne funkcje w rozsądnej cenie, choć nie jest wolny od wad. Model ten możemy zakupić w granicach trzystu złotych i prezentuje się naprawdę świetnie na biurku. Znajdziemy na nim kilka przydatnych elementów, takich jak złącze U S B C, X L R oraz gniazdo do podłączenia słuchawek do odsłuchu. Jest też przycisk do wyciszenia mikrofonu, dwa pokrętła do sterowania głośnością mikrofonu i słuchawek oraz bardzo stylowe oświetlenie, którym możemy sterować również z dedykowanego przycisku. Jest to przycisk dotykowy, zmieniamy nim styl oświetlenia, ale również możemy oświetlenie całkowicie nim wyłączyć. W górnej części znajdziemy metalową siatkę wokół mikrofonu, na którą nałożona jest gąbka. Oczywiście możemy mikrofon przykręcić również do ramienia. Szczegółowe dane techniczne pozostawiam w opisie lub komentarzu, a teraz przejdźmy do praktyki. To, co jest bardzo istotne, to mikrofon jest bardzo prosty w obsłudze. W wersji podstawowej podłączamy go przez kabel U S B C. Jest on dołączony w opakowaniu, na przykład do laptopa i już po chwili możemy rozpocząć nagrywanie. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych sterowników czy oprogramowania. Z jednej strony to zaleta, a z drugiej strony można powiedzieć, że wada, bo nie mamy wpływu na dodatkowe konfiguracje mikrofonu. Musimy przyjąć go taki, jak ustawił go producent. Mamy też możliwość podłączenia do profesjonalnych interfejsów przez X L R, ale ten kabel musimy już sobie zakupić sami. Nie ma go w opakowaniu. Tą recenzję nagrywam tym mikrofonem, więc od razu macie próbkę z nagrania. Osobiście uważam, że urządzenie całkiem dobrze sobie radzi. Urządzenie zapewnia całkiem czysty dźwięk, wysokie i średnie tony są całkowicie przyjemne. Słychać, że jest wysterowany pod takie radiowe lub podcastowe brzmienie, więc jeżeli komuś to nie odpowiada, to musi poszukać nieco innego modelu. Trzeba też mieć na uwadze, że tego typu mikrofon jest też mniej czuły niż mikrofony pojemnościowe. Trzeba trzymać mikrofon blisko ust, co jest typowe dla konstrukcji dynamicznych. Zatem jeżeli planujemy bardzo dużo nagrań, to warto pomyśleć o ramieniu. Generalnie FIFINE A osiem AmpliGame to bardzo dobra propozycja dla początkujących twórców, streamerów, podcasterów i graczy, którzy za umiarkowaną cenę oczekują solidnej jakości audio i atrakcyjnego designu. Chcą też mieć prosty mikrofon, który podłączą i po prostu będzie działać. Wymagający użytkownicy również mogą z niego korzystać, ale powinni pamiętać o ograniczeniach typowych dla mikrofonów dynamicznych. A Wy co sądzicie o tym mikrofonie?